Ale piękny dzień! Film nagrany, wszystko się... Co to było? Szymek! Co ci się stało? Ej! Co to? Czemu ty leżysz? Czemu ten słup się przewrócił? Czemu to jest całe rozwalone?
O Boże, czy wy to widzieliście? <laughs> Ledwo ujrzałem z życiem!
Nie. Jak z życiem? Co tutaj się stało? Czemu ten słup... Cały ten słup się przewrócił? Ale jak to się w ogóle stało?
Słuchaj, bracie, wyobraź sobie mnie, takiego małego, nie?
Aha.
I takiego wielkiego, ogromnaśnego potwora, większego niż cały twój domek, który pstryka w słup, a ten leci prosto na ziemię.
<laughs> Okej, ale... Wera?
No na pewno, na pewno jakiś potwór. Gdybyś tyle nie jadł, to byś nie miał jakichś dziwnych omamów i byś sobie tego wszystkiego nie wymyślał.
Dałbym sobie rękę uciąć, że on był ogromnym potworem i zresztą, no właśnie, to nie był żaden mój wymysł.
Ale chwila, przecież skoro tutaj był potwór i on przewrócił cały ten słup, no to powinien chyba zostawić po sobie jakiś ślad albo coś, nie?
Tak?
Właśnie, czekamy na dowody.
A propos śladów, co my tutaj mamy?
O hej, zobacz, tu jest jakiś ślad, ale...
Chwila, odejdźcie, odejdźcie!
No?
Musimy się temu dokładnie przyjrzeć.
Dobra,
Okej,
Nie
co tam...
inspekcja.
dotykajcie tylko.
Dobra, <laughs> to może coś zjemy. <laughs>
Chwila.
O, właśnie, broń Boże, mamy iść w poszukiwanie, zjedzmy.
Poczekaj, Werka, bo wydaje mi się, że jedna rzecz mi się nie zgadza w tej całej historii. Przecież ten potwór miał być gigantyczny, a on jest przecież mały, jak twoja stopa.
Co? Przecież tu się mieszczę cały ja. Normalnie jakbym tutaj stanął, to jeszcze to mi się nie mieszczę w tym wielkim śladzie.
Nie, nie dotykaj, nie dotykaj.
Mamy jeszcze drugi, widzicie?
O, faktycznie, okej, są dwa ślady, dobra, dobra, czyli może pójść...
Przyjrzę się.
Aha, zobacz, widzisz coś tam takiego specjalnego? Czyli to mógł być ślad albo coś takiego?
Dobra. To ta sama osoba na pewno, ta sama postać. Poczekajcie. Musimy poszukać kolejnej.
Aha.
O, wiem, ja wiem. Czekajcie, powącham go tylko. Okej, mam już pewien zapach.
Jaki zapach?
O, jest tam! W tamtą stronę.
Co?
Widzicie?
Ej, faktycznie, jak ty to zrobiłeś?
Faktycznie.
Ej, on jest lepszym detektywem od ciebie, Werka, serio.
Nie dotykaj. Zbadam, czy to to samo.
Czekajcie.
Chwila.
Aha.
Dobra. No przecież
No na pewno.
Tak.
wiadomo, że to samo wygląda. Czekajcie, poliżę.
Wiadomo, że to samo. Ej. <laughs> Tam jest kolejny, patrzcie, tutaj są, tu jest kolejny.
W tą stronę.
Ej, chwila.
O tak.
One idą tędy, zobacz, przez całe praktycznie te morze idą.
O, tak, w takim razie dalsze poszukiwania musicie rozpocząć beze mnie.
Okej. Okay. Dlaczego? Co?
Co?
Jak to?
Ten lód jakoś wygląda strasznie niepewnie i trochę boję się tam na niego wejść.
<laughs>
Jak to niepewnie? Przecież są takie minusowe temperatury. Zobacz.
Ej, faktycznie, nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Spróbuj chociaż, przecież chyba nie ważysz jakoś więcej od Wery.
Ej, dobra, zobaczę.
Nie, nie, jest okej.
Bez przesady.
Jest okej, chyba damy radę. Dobra, pójdźmy po prostu, dobra? Nie, nie rozwalaj, nie rozwalaj!
Ale nie niszcz.
Przecież wtedy się całe zniszczy, całe jezioro.
Okej, dobra, ale pośpieszmy się z tego lodu.
Dobra, spokojnie, okej.
Chwila.
Kolejny ślad.
Przyjrzę się.
No.
Dobra, to dalej ta sama postać.
Ale w ogóle zobaczcie, jaki on w ogóle dystans robi kroki.
Tak, to jest wszędzie.
On musiał być nie dość, że bardzo wysoko, to jeszcze mega szybko.
Aha, aha. Tak, i w ogóle on jak też przekroczył przez to, to zobacz, on na pewno też był ciężki, a mimo tego ten lód się nie zapadł. Czyli może albo jest lekki, albo ten lód jest bardzo mocny. W sumie nie wiem, co jest bardziej prawdopodobne.
No, albo to i to.
Lód jest bardzo mocny. Jest bardzo zimno, więc jest bardzo mocny.
Aha.
Tak, no i w sumie jakby był taki samiutki, to byśmy już pewnie przeze mnie leżeli prosto na dnie oceanu.
<laughs> Ale na szczęście tak nie jest. Ej, chwila, bo tutaj nie widzę dalszych śladów. Czekajcie, tutaj chyba trop się urywa.
O nie.
Rozejrzmy się.
Mój węch nie działa tutaj już.
Czekaj, ja coś tam widzę. Natalia? Co ty tutaj robisz? Ej!
O, hejka.
Hejka. No właśnie, zobacz, bo były takie brzydkie jakieś ślady. Nie wiem, co to było. Postanowiłam z tego zrobić aniołki. No może to nie jest najładniejszy aniołek, ale
Jak aniołki? To był ślad!
No. A, czy to było zielone?
To było potrzebne nam! Ty...
jakie potrzebne, to było brzydkie.
Było zielone?
Nie, nie. Było zielone?
No było zielone, ale jeszcze tutaj był taki jeden, o taki
O nie.
Nie.
tutaj. Myślę, że ten mi wyszedł lepiej nawet. Co o tym uważacie?
Nie, ty to też zamazałaś? Nie.
Aniołki, zabawa śniegiem!
No nie ma zabawy śniegiem teraz!
Nie, chwila, chwila.
Co?
Musimy się skupić teraz.
Aha, to co teraz zrobimy?
Musimy się skupić. To były ślady naszego potwora, którego my musimy znaleźć.
Jakiego potwora? O czym wy gadacie w ogóle?
To ty nic nie wiesz! Przecież na niego Szymek miał dzisiaj starcie z potworem!
Tak, wielki, straszny potwór.
Nie wygląda. Ale
<laughs>
Troszkę większy ode mnie. Znaczy, no, taki wielki, ogromny.
Minimalnie. <laughs> Ale dobra, chwila, skoro te dwa ślady mamy zamazane, a one szły w tamtym kierunku, to może poszukajmy gdzieś tutaj dookoła, będą kolejne ślady, może uda nam się znaleźć
Tak, tak.
ja pierwsza.
jakiś inny. Dobra, to leć.
Poczekajcie, poczekajcie, trzeba to zrobić przecież rozsądnie, no.
No.
Jedna osoba niech idzie tam, druga osoba niech idzie tam, trzecia tam, a ja pójdę sobie tam.
Aha. Dobra, spoko, to może ja wezmę tą stronę. Aha. Szukajcie cały czas.
To ja pójdę z tobą, bo ja się boję, że ten potwór znowu na mnie napadnie.
A nie bój się, przecież jesteś gigantyczną pandą, powinieneś się ochronić sam.
Może jestem duży, ale on jest jeszcze większy.
<laughs> Dobra, spoko, znajdziemy razem. Tylko poczekaj, ja tutaj nie widzę żadnych śladów. Poszukajcie bardziej może na ziemi.
Macie coś tam?
Nic nie mam.
Tu nie ma dosłownie nic, nie widzę nigdzie żadnego. A nie, czekaj, mam jeden ślad, tak, mam tutaj.
Masz?
I to jest chyba ten sam dokładnie ślad, tak, to jest...
O. Nie dotykaj!
Zobacz, ale jest...
O Boże, tak, to jest to obrzydliwe zielone coś.
Tak, tak, to jest to.
No, nie możesz tego zamazywać! Nie, nie zamazuj!
Nie.
To jest nam potrzebne do śledztwa, to jest potwór, rozumiesz?
Potwór. To ja idę pierwsza.
Dobra, no to chwila, tylko gdzie jest kolejny ślad?
Ja może pójdę ostatni.
Trzeba znaleźć kolejny ślad.
Tutaj.
Masz?
Serio?
Tak.
Aha,
No.
Idziemy w dobrą stronę, to dobrze znaczy.
faktycznie. Okej, czekajcie, czy mi się
Spójrzmy, tak, tak.
Czy wy myślicie o tym samym co ja?
wydaje, czy te ślady...
To prowadzi do jaskini.
Tak, te ślady prowadzą do jaskini.
O kurde, ale jazda.
Kto idzie pierwszy?
Eureka, geniuszko, Wera, każdy już na to wpadł.
Ja idę.
<laughs> Dobra, ale poczekajcie. Nie, ty już poszłaś tam! Nie, poczekaj!
No na co czekać?
Chwila, chwila, to trzeba...
Tylko uwaga, bo chyba jest trochę wysoko.
Musimy to...
Faktycznie. Dobra, to poczekajcie.
Trzeba to przemyśleć. Chwila.
No to chwila, Szymek, po prostu może ty pójść pierwszy, bo ty jesteś taki najpotężniejszy z nas.
Nie ma takiej opcji, zresztą Natalia już prawie jest na samym dole.
Nie, Natalia!
To chodźcie!
Gdzie ty tam? Nie, poczekaj! A, dobra, musimy iść z nią. Macie jakieś... O, ja mam pochodnie.
No to szybko.
Poczekajcie, dam pochodnie, bo strasznie ciemno, dobra, okej.
O, poświeć tutaj.
Poczekaj tam, kochanie, na nas, bo inaczej zginiesz.
Ała, ała!
Czekam, czekam.
No to...
Ha, ha.
Pickers, no.
Co ty zrobiłeś?
Moja noga.
<laughs> Dobra, okej, spokojnie. Weźcie więcej pochodni, bo ja nie mam już pochodni niestety.
Oj.
Aha, zejdę tędy, dobra.
A będę chyba miał.
Ja mam na szczęście.
Dobra, okej. Zejdźmy powoli, powoli, poczekajcie. Jeszcze tutaj. Jak ty tam zeszłaś? Czekaj.
Długo mam na was czekać?
Poczekaj, bo my tu nie mamy jak zejść.
No
To trzeba,
Widzę tam
skocz!
poczekajcie, poczekajcie.
źródełko wody.
Nie!
Inteligentnie trzeba do...
Po prostu skocz!
No do halo!
Dobra, spadłem! Mam... Stracicie 6 serduszek, nic wam się nie
Nie.
A!
stanie.
Nie.
Okej.
Trzeba wpaść do wody, wtedy nie do... Oj, no nie.
Okay.
No, haha.
<laughs> Nie wyszło. Okej, co my tutaj mamy? Poczekajcie, te ślady kończą się tutaj.
Kolejny brzydki ślad.
Aha, jest tutaj, dobra. Okej. Okej, dobra, poczekaj.
No i mamy.
Co to jest?
Wykryłam pewien problem.
Blokada z lawy.
Tutaj dosłownie, poczekaj, co ja mamy tutaj teraz zrobić? Jest zamurowane całe przejście.
Myśleć, ale ja nie wiem, nic mi do głowy nie przychodzi.
Aha.
Może, no nie wiem.
Ma do przedstawienia super plan Pickersa! Przedstawię wam mój idealny plan w trzech krokach. Pierwszy, Wera wraz z Natalią, nasze damy, wespną się na kolce. Drugi, nasz wysportowany Pickers wespnie się i jak prawdziwy ninja przeciąga się na drugą stronę. Trzecie, wielki król Pickers pokonuje strasznego potwora i idziemy triumfować.
Muszę przyznać, genialny plan, Pickers! Jak ty w ogóle na to wpadłeś?
Co?
Ja myślę czasami wieczorami.
Co?
Co?
O co ci chodzi?
Jak to genialny plan? Przecież ten plan nie ma w ogóle możliwości, żeby on się udał.
Czemu? Czemu niby?
Przecież jak my i Natalka mamy się utrzymać na tych kolcach i jeszcze dodatkowo utrzymać takiego ciężkiego Pickersa?
Obawiam się w sumie, że Vera może mieć rację, Szymek, to może nie wypalić.
Ale jak to?
No.
Ale jak to?
Co ty tam robisz? Schodź stamtąd! Nie no, przecież...
Ale dlaczego?
Nie, nie, nie!
Nie.
Przecież to było wiadome, że się tam nie utrzymie. Szymek, twój plan jest bezsensowny.
Ja mówiłam!
No myślałem, że się uda, no jasna, ciasna, a tyle główkowałem.
Mówiłam!
Dobra, co mamy zrobić teraz? Chwila, bo nie wiem, nie mam pojęcia, co mamy zrobić.
Chwila, pomyślmy. Musimy wykonać burzę mózgów. Chwila. Trzeba... Poczekajcie, tutaj nie przejdziemy.
Poczekaj, duża jaskinia. A nie przejdziemy, nie ma tutaj innej drogi albo coś takiego?
Tak! Tak, na pewno jest, przecież to jest ogromna jaskinia, musi być jakaś inna droga, no.
Poszukajcie, poszukajcie, poszukajcie.
Pickers!
Natalia do nas dojdzie, na pewno zaraz tu przyjdzie. Nie bójcie się, tu raczej nic strasznego nie będzie chyba w tej jaskini, chyba na razie jeszcze.
Spójrzmy, oświetlmy sobie teren.
<laughs> Aha, dodaj.
Tak, przypominam, ile tu jest śladów tego
O!
O mój
strasznego potwora.
Żyjesz!
Boże, to było okropne.
Udało się! <laughs> Spokojnie, już jesteś z nami. Chwila, szukamy przejścia. Obecnie tamten plan jest do spalenia, Pickers! Nie będziemy się nim posługiwać.
A, daję stres.
Dosłownie.
<laughs> O, czekaj! A to?
Jest jakaś...
Jest szczelina, patrzcie, chodźcie tutaj!
O! Chwila, chwila, puśćcie mnie przodem, przodem mnie puśćcie.
O!
Zobacz.
Ja chcę iść pierwsza.
Jest dobrze, jest dobrze, patrz, jesteśmy wszyscy razem, dobra, udało się.
Chwila, tak!
To jest tu, nie?
Tak, są kolejne ślady, tak?
Tak.
Chwila, przyjrzę się tylko.
Ale poczekajcie, skoro patrzcie, potwór przeszedł tą lawą, to znaczy, że on jest gigantyczny, bo on sobie może stopę postawić tak o, przez całe to miejsce.
No albo po prostu poszedł tak jak my.
No nie, oczywiście, że nie.
Albo zrobił jak my. <laughs> Nie, bo ślad ma tam, zobacz.
Nie, nie, nie.
<laughs>
On najpewniej sobie, on ma jakieś umiejętności i sobie najpewniej przeskoczył sam przez te wszystkie kolce.
Co ty robisz?
Tak, taki jakby był mój plan.
Gdzie jest dalsze pójście w ogóle? A, tutaj, okej, o, tam.
Tam idą plamy, w tamtą stronę.
Czekaj, widzicie to? Widzicie to, co ja?
Ten kurczak?
Nie, to co jest za tym kurczakiem? Co to jest za jama?
Coś tu.
Patrz.
O!
O!
Okej, okej, to jest chyba...
Ej, dobra, tam może być ten potwór. Uważajcie, ja tam najlepiej w ogóle nie wchodzę.
No, powinieneś pójść z nami!
Co? Tutaj nikogo nie ma.
Dobra, poczekaj, tu nic chyba na razie jeszcze nie ma. To są jakieś napisy, czekajcie. Nienawidzę świąt, najchętniej zniszczyłbym wszystko świąteczne. Ehe.
Co? Nie, no ja zaraz to zniszczę.
Jeszcze nie. One wszystko psują.
A co to?
Co tu pisze?
A, mam ich tu. Jeszcze te dziwne
No,
Jeszcze te...
dziewczyny? One to wszystko psują?
on chyba sobie żartuje.
Mam ich dość?
Mam ich dość?
A, on nie lubi was, dziewczyny, ale dlaczego ten potwór was chyba nie cierpi?
Normalne jak ja bym to pisał.
No nie wiem, może dlatego, że ma brzydkie ślady i chciałam je tylko zmienić, ale przecież ja chciałam lepiej dla nas.
Ale to chyba nie chodzi o te ślady. Wydaje mi się, że chodzi o coś innego, bo zobaczcie, ten potwór kompletnie nie lubi świąt i zniszczyłby wszystko świąteczne. A to wy przecież najbardziej się na święta cieszycie!
No bo święta są fajne.
No, niby tak, ale skoro ten potwór ich nie lubi, to może nie będziemy obchodzić świąt na Kidowicach.
Nie, nie. No, no na
Nie no, a co z
No co
pewno.
nastoma potrawami?
ty gadasz?
<laughs> Jakimi potrawami? Dobra, nie wiem. Na razie utknęliśmy w miejscu, gdzie ten potwór chyba śpi i pytanie teraz, widzowie, kto tak naprawdę jest tym potworem?